Witam wszystkich ponownie, Wienk Jacek, firma LIDEA, tym razem z województwa lubelskiego, z gminy Ułęż. Jesteśmy właśnie w trakcie siewu poletek demonstracyjnych, na których będziemy prezentowali odmiany kiszonkowe i ziarnowe. Będzie ich kilkanaście o różnych klasach wczesności, od V O dwieście trzydzieści do V O dwieście osiemdziesiąt. Mamy tutaj gleby klasy botanicznej trzeciej A i trzeciej B. Siejemy na głębokości czterech centymetrów. Jeżeli chodzi o obsadę, mamy ją ustawioną na siedemdziesiąt osiem tysięcy nasion na hektar.